Nazywam się Bartłomiej Pietras, jestem geografem, meteorologiem w Instytucie Geografii. Na co dzień pracuję ze studentami, w wolnym czasie jeżdżę na rowerze. Kiedy byłem małym chłopcem, bardzo lubiłem patrzeć na niebo. Fascynowały mnie chmury, to jak się przemieszczają, dlaczego płyną z danego kierunku. I właściwie chciałem chyba zgłębić ten temat w przyszłości. To moje zainteresowanie niebem wiązało się z takim szerszym zainteresowaniem geografią, geografią fizyczną. Zdecydowałem się pójść na studia geograficzne i pierwszy rok utwierdził mnie w tym, że chcę się właśnie tym zająć, że chcę się zająć meteorologią, klimatologią. Taki związek mojej pasji związanej z kolarstwem i z meteorologią, to pewnie mógłbym tutaj przytoczyć kilka cech, jak prędkość, dynamika, co można przypasować zarówno do kolarstwa, jak i do pewnych elementów pogody, chociażby burzy, która jest bardzo dynamicznym układem. Czasami jak dostaję wiatr w plecy, to tak jakby ktoś założył mi na plecy żagiel, a niedawno dzięki prądom konwekcyjnym zrobiłem komę na Stravie.